Myślę, że pomysłodawcy na pewno nie spodziewali się, że przerodzi się to w tak spektakularną imprezę o zasięgu ponadregionalnym. Decydowały o tym atmosfera, entuzjazm, zdolność kompromisów i współpracy przedstawicieli pięciu uczelni i instytutów badawczych, którzy byli sygnatariuszami tego porozumienia, deklaracji o wspólnej organizacji festiwalu.
W ramach 12. edycji festiwalu zostało zgłoszonych ponad 1100 projektów z 34 instytucji. Współpracowało z nami wiele jednostek naukowo-badawczych, wiele firm. 12. edycja Lubelskiego Festiwalu Nauki jest naprawdę bardzo dużym sukcesem, a ów sukces nie byłby możliwy bez wspólnego zaangażowania, bez wzajemnej współpracy, bez pasji. Tematyka projektów była bardzo zróżnicowana. Byli to ludzie z pasją, ludzie ambitni, ludzie ciekawi świata i jestem naprawdę przekonana, że spełniliśmy pokładane w nas nadzieje i oczekiwania.
Widziałem, z jakim zainteresowaniem różne grupy dzieci, młodzieży, a nawet i dorosłych przychodzą i obserwują to, co pokazujemy na pikniku naukowym, w naszych laboratoriach, na spotkaniach, warsztatach, happeningach. No, tych wydarzeń jest niezliczona ilość i widać także ze strony odbiorcy pewną pasję.
My umownie oczywiście przyjmujemy takie założenie, że przecież bez badań naukowych w gruncie rzeczy Nobla się dzisiaj nie dostaje. Oczywiście są różne kategorie Nobla, ale jeśli mówimy o tych naukowych, to rzeczywiście ludzie poprzez wnoszenie coś do nauki tego Nobla dostają. I powiedzmy sobie szczerze, my mamy mniejsze możliwości, jeśli już to bardziej w sferze ideowej, humanistycznej, jak my to określamy, prawda, bo nasi poeci dostawali, pisarze.
Szymborska, będąc w Sztokholmie, odbierając Nagrodę Nobla, mówiła wszystkim innym noblistom, że to oni są ci prawdziwi nobliści, bo to właśnie oni czegoś dokonali, czegoś, co się przyda ludzkości, a ona no to właściwie pisze wierszyki i tyle. No to też oczywiście nie jest tylko tak, bo jednak poezja jest nam do czegoś potrzebna, czegoś oczywiście niewymiernego w sposób podobny jak odkrycie naukowe, ale równie ważnego.
Jak mamy hasło nauka drogą do Nobla, to oczywiście jest niesłychanie ważne, bo gdzieś ci nobliści kreują tą naukę, jeśli popatrzymy sobie na rozwijający się świat, ale z drugiej strony chodzi o to, że przecież taka bieżąca współpraca, wykorzystanie środków, które się też pojawiają i unijnych, no będzie prowadziła do tego, że ten potencjał naukowo-badawczy będzie wykorzystany.
Nie istnieje rozwój Lublina bez rozwoju uniwersytetów i ta akademickość Lublina jest tym głównym wyróżnikiem, który jest dostrzegany przez inwestorów, osoby, które odwiedzają Lublin czy zawodowo, czy z powodu różnych zainteresowań. My staramy się dzisiaj powiedzieć wyraźnie, że potrzebujemy w rozwoju Lublina partnerów w postaci uczelni, partnerów w postaci biznesu. Również musimy sieciować współpracę samorządów po to chociażby, żeby ta wartość dodana, ta synergia ze współpracy była osiągalna. Ja cieszę się z tej ogromnej popularności, jaką ma Festiwal Nauki, ponieważ przekładać się on będzie na zainteresowanie młodych ludzi lubelskimi uczelniami. Wyraźnie trzeba powiedzieć, że poziom lubelskich uczelni jest naprawdę wysoki.
Tytuł płyty Madame Curie, jako że tytuł festiwalu jest Nauka drogą do Nobla, nie może nauka istnieć bez sztuki, a sztuka bez nauki. I wydaje mi się, że na co dzień artyści, którzy pracują na Wydziale Artystycznym, nie tylko komponują, aranżują, ale również pracują naukowo, odkrywają nowe kompozycje, transkrypcje i tą drogą chcemy pokazać, że Wydział Artystyczny również na uniwersytecie prowadzi badania naukowe i naukowo się rozwija. Także pomysł, nie ukrywam, że wyszłam z tą inicjatywą nagrania płyty, pokazania tego potencjału, jaki mamy na uniwersytecie.
Chatka Żaka przygotowała szereg bardzo interesujących wydarzeń kulturalnych, zarówno dla młodych, jak i dla starszych. Od początku tygodnia będą miały miejsce warsztaty dla młodzieży szkolnej i młodszej, i starszej. Mamy też szereg filmów, które przybliżają sylwetki laureatów Pokojowej Nagrody Nobla i dwa ciekawe spektakle. Jeden, którego kompozytorem i wykonawcą jest Paweł Odorowicz. Jest to spektakl Miłosz w żywych obrazach. Spektakl wizualno-muzyczny, przepiękny, kanwą jest poezja Miłosza. Drugi spektakl to Rap kontra Nobliści, projekt nowy, premiera nastąpi w naszym gmachu. Spektakl powstał właśnie na potrzeby i z okazji festiwalu.
No a tutaj musieliśmy się zmierzyć z Szymborską i z Miłoszem. Trudne to zadanie, ale myślę, że nam się udało i jest bardzo fajna nowa jakość tego, bo połączyliśmy rytmy afrykańskie i nie tylko afrykańskie z rapowaniem tych rzeczy, które się do tej pory nie rymowały albo nie pasowały do siebie w takiej formie. Fajne zadanie i duże wyzwanie dla nas chyba.
Staram się na przykład tutaj ubrać w rytmy właśnie i azjatyckie, i afrykańskie, i w kubańskie, żeby to nie był jeden rytm. Różne kolory rytmów z różnych stron świata, no i różne wiersze.
Są rzeczy bardziej recytowane, są rzeczy półśpiewane, intonowane, rapowane i czytane także typowo lektorsko. Chcieliśmy, żeby był koloryt, żeby pokazać tych noblistów w nowym świetle. Dla ludzi, którzy nie czytali wcześniej Miłosza, nie znają zbytnio twórczości Szymborskiej.
Na głowie ekolodzy pospołu zrywali ją do rosołu, bo pietruszka to samo zdrowie.
Trudno odpowiadać na pytanie, po co jest poezja, bo to oczywiście trzeba by było napisać o tym, albo siedzieć i gadać bardzo długo, albo napisać bardzo grubą książkę. Ale pewnie ona jest trochę po to, żebyśmy nie zatracili takiej świadomości języka i żebyśmy umieli sami siebie nazwać, określić, znaleźć jakoś, określić w świecie.
Podczas pikniku naukowego możemy tutaj spotkać ponad 90 wystawców ze wszystkich uczelni publicznych plus instytucji publicznych od nas z Lublina oraz jedna wyższa szkoła sił powietrznych z Dęblina. I podczas tego wydarzenia są rozstawione stoiska wystawiennicze, gdzie odbywają się czy to pokazy fizyczne, chemiczne, różne pokazy działalności poszczególnych instytucji, a również jest organizowany program artystyczny i jak właśnie tutaj było słychać, cały czas się coś dzieje.
Jesteśmy z Bydgoszczy.
Z Bydgoszczy.
Spod Bydgoszczy.
Jak długo tutaj jechałyście?
7 godzin. 7 autobusem.
Co wam się najbardziej podoba?
Eksperymenty, które tu są.
Tak, najbardziej. A wasz ulubiony przedmiot w szkole?
WF. WF. WF.
WF.
Zagląda też nocturnem złotym, otula Chopin i Piotr przynosi niebieski bez. Wczoraj zajrzałam do chatki Żaka z rektorem Rapę wychylić.